Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem w, w Tunezji, w Sousse, w hotelu Riadh Palms, który teraz pokazuję. I pokażę Wam, jak wygląda plaża, bo ten hotel ma bezpośredni dostęp do morza i do plaży. Jest to wielki plus tego kompleksu, tego hotelu, który ma różne opinie, jedni go lubią mniej, inni, yy, inni bardziej. Na pewno nie jest to najlepszy hotel w Tunezji, przypuszczalnie w Sousse również, ale ma gdzieś tam kilka plusów. Jednym z, e, między innymi to, że jest bardzo dużo tutaj nasadzeń, palm, szczególnie w lato ma to znaczenie. No i bezpośrednio dostęp do plaży. Jest to jakby wszystko połączone gdzieś tam ze strefy basenowej, tutaj do morza, do plaży. Jak widać, leżaków, parasoli jest tutaj naprawdę dużo, więc też nie ma problemu, żeby znaleźć coś wolnego dla siebie. I wszystko się fajnie rozkłada, bo i ta strefa basenowa jest całkiem spora. I wraz tutaj z tą plażą i wszystko gdzieś tam ma swoje, ma swoje miejsce. No tak wygląda ogólnie plaża na całej swojej długości. W tą stronę, w stronę centrum Sousse. Na około piętnaście minut, dwadzieścia, nie spiesząc się, można, można dojść. A więc tak teraz sobie zerknę bliżej tej hotelowej części plaży. No i wiele hoteli nie ma bezpośredniego dostępu do morza i uważam, że jest to bardzo duży minus. No a tutaj takich problemów nie ma. A plaża, jak widać, nie jest zła, szeroka, całkiem czysta, jakieś pojedyncze tylko śmieci można znaleźć. I teraz tak, ta część, jeśli chodzi o plażę, ta część hotelowa nie ma, jak widać, dwadzieścia czy trzydzieści metrów, bo tak idę, idę. I to może być za no, dwieście metrów nawet. Tak licząc właśnie od, od początku i do końca.
A więc dużo i na pewno nie można, nie można na to narzekać. No i zobaczcie, tych leżaków tu jest ich tutaj może i setki. Parasoli również. No i ta część jeszcze się tam ciągnie z pięćdziesiąt metrów. Ale ja sobie przejdę już bliżej hotelu. No i zobaczcie, tak naprawdę plaża się kończy, już zaczyna się strefa basenowa, już jest boisko do siatkówki. To chyba się tworzy jakiś mini bar. Natomiast w kierunku, w którym idę, jak najbardziej jest właśnie bar zlokalizowany tutaj przy plaży. Można sobie jakieś napoje, czy przekąski, czy lody ogarnąć. No i to można zobaczyć, jak to jest właśnie blisko, tak? Tu mamy baseny, od razu jest plaża, bezpośrednie przejście pod drzewami, pod palmami. Tak więc e, jeśli miałbym wydać opinię, tak jak powiedziałem, to jest spory plus tego hotelu, że właśnie jest duża hotelowa plaża, jest bardzo blisko strefy basenowej, jest bezpośrednio do niej przejście. Ta plaża jest duża, leżaków setki i właśnie cała ta przestrzeń w połączeniu basenu z plażą naprawdę daje poczucie przestrzeni. Można znaleźć jakieś miejsce dla siebie, czy bliżej ludzi, czy trochę dalej ludzi. Nie ma z tym, nie ma z tym problemu. Więc pod tym kątem to mógłbym hotel polecić, tak?
Natomiast co do, co do samego hotelu, to jeszcze zrobię ogólnie materiał, trochę gdzieś tam Was e, oprowadzę. No on ma swoje minusy, te, tego się nie da zaprzeczyć. E, nie wiem, jak to wygląda w połączeniu z innymi hotelami w Susie czy w Tunezji. Ogólnie porównania nie mam. E, natomiast, no cóż, minusy jakieś zawsze się znajdą. Ten hotel na pewno plusy również posiada, tak właśnie ta duża plaża e, połączona ze strefą basenową. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.